No dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Dnia kolejnego. Michał tam coś odpisuje. O, wychodzą sobie na tą stronę też. Też niech tu wychodzą, czemu nie? Dzisiaj, jak widzicie, pochmurniej. Jest i statkowy, już w basenie były i maluchy też. Gdzie są maluchy właśnie? A są tam przy basenie. Nie wiem, czy widać, jak nie widać, to trzeba uwierzyć na słowo, że są. Także jest statkowa. Dojadają. I ten. A my dzisiaj będziemy robić tą plandekę. Nie wiem, gdzie to jest mój paluch. Stąd tu idzie też, jednak z tej strony. Nie, bo wcześniej była y, moja propozycja tam. Strojnek mówiła, że lepiej tutaj. Ja się z, z tym zgadzam. Po przemyśleniu po nocy. Czyli tu, bo tu jest przy samym też przy tych, przy tym płocie i tam ta ścianka dotąd. Tu będzie wolne przejście, a tam znowu plandeka, żeby od tego wiatru osłaniać. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No jakoś wyjdzie. Eee, co chciałem powiedzieć, ale to zaraz Michał dojdzie, to, to porozmawiamy wspólnie. To może pokażę banana. <laughs> Dobrze, jest to, jest to też tutaj. Tylko nie banany. O, zobaczcie. Tak, tylko bo niektórych interesuje. Niektórych interesują banany, więc... Więc pokazuję. O, jest i Michał.
Sprawdzałem jeszcze maile. O, o, dzień dobry.
No właśnie też powiedziałem, że...
Nadzieja umiera ostatnia, może mnie zwolnili i nie trzeba jechać jutro do pracy, ale nic nie przyszło, więc trzeba niestety będzie.
Czyli trzeba. Czyli wiesz, no, no co zrobić? Masz pecha, no.
Ale będę jutro, ale będę też jutro.
<laughs> Dobra, no tak, no tak.
Tak, więc to...
Posłuchaj, no i już powiedziałem, że propozycja Strojnek, zgadzam się też i będzie chyba najlepsza. No i plus tutaj, nie? Te dwa...
Tak.
Ten basenik... A, i tą siatkę zdejmujemy, czyli to wszystko zdejmujemy, zdejmujemy, zdejmujemy. I już, żeby tu już było wolne.
A tu robimy ten żłobek, tak?
Ten, ten, tak, dla tych najmniejszych. No i jednak zdecydowaliśmy, że, że tego sianka będziemy kupować też.
Ściółki.
Chociaż
Ściółka to w iglastych lasach jest, no z tego siana jakiegoś, no słomy, no. No. Ale nie dużo, tylko tak na ten, no bo potem co z tym robić, nie?
no, kompostować gdzieś to
No ale i co z tym kompostem?
nawozić coś będziemy hodować. Nie wiem. Nie mam pojęcia, przecież w życiu nic nie hodowałem. Ani nie uprawiałem.
No dobrze, dobrze. No w każdym razie troszkę dla, dla... Ale na początek jeszcze nie kupujemy tych takich maluchów, maluchów, tylko troszkę większe.
Troszkę większe, żeby nie martwić się o nie za bardzo.
Żeby bezpiecznie było, tak.
A co się tak rozlazły?
A sobie chodzą.
No nie.
Szczęśliwe kaczki, wolny wybieg.
Nie, nie posz.
Do sąsiada. <laughs> No dobra, co dzisiaj? Jedziesz.
Dzisiaj jadę i to tak w miarę nie po nocy strasznie.
No nie, bo ty... Ty ślepy, ja ślepy, ja w nocy to nie za bardzo już, nie?
Dokładnie. No, ale to taki szybki przejazd. Jutro trochę popracuję, pewnie studentów nie będzie, to trochę nadgonię papiery.
Link, linki szukaj.
Też. Właśnie nie wiem, czy znajdę to linkę. Moim zdaniem, jak masz tłumaczkę, lepiej podjechać do jakiegoś warsztatu i niech ci to byle jak na odpierdziel dotnie za rok.
No już byle jak na odpierdziel właśnie do tej pory <laughs> czuję, poczekajcie. Byle jak na odpierdziel. O, cały czas, spać nie mogę, rzucam się, stękam.
Ale może, symetry może symetrycznie złamiesz i wtedy nie będzie, bo tak chodzi, tak to jest trochę lekkie obniżenie. Chociaż to też przez to jak...
Jak lekkie, tam jest centymetr obniżenia.
To jest lekkie.
Jezu, no widzicie?
To wiesz, za dużo to też nie może być, bo YouTube yy, by ci nie pozwolił się pokazywać.
No tak.
Mieliśmy...
Ale nie, ta, ta twoja rada to nie przejdzie, bo no, musi być normalna, no, linka.
Tutaj nic nie jest normalne.
No dobra, czyli zobaczymy.
Bana... Banany wschodzą.
Banany wschodzą, tak.
Kaczki się zdecydowały na powrót do domu, a bo pies przyszedł.
Yy,
Chociaż on nie jest z nimi zainteresowany w ogóle.
dwa psy przyszły. No czyli co, jedziesz, popracujesz, wracasz.
Jadę, popracuję, no to to jest tak nad wyraz powiedziane, coś tam poklikam, coś tam po...
No dobra.
Coś tam porobię, no i co? I działamy. Wczoraj się jakoś nie mogli zmobilizować. Dzień był na spanie, jeszcze nas kuzynka zaprosiła, a w sumie zeszło się długo, ale nie to tak lubią pocelebrować.
No ja wiem, mieliśmy live'a zrobić, ale
A potem by wypominali, że ten.
no w końcu jesteś w rodzinie, więc musisz tam też
A pojedli, popili. To trochę obowiązków tych rodzinnych
musisz się wtopić, no.
wtopić, a tutaj wtedy. Zawsze, a tu Jest jakaś atrakcja, jak białego, to tam każdy nie śmiesznie coś zrobi, to źle zje albo źle się ten, więc
No tak. <laughs> Palcem dotknie, czy prawdziwy, nie? <laughs> No dobrze, do następnego ujęcia będziemy tutaj próbowali coś zrobić. Zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiamy serdecznie.
pozdrawiam serdecznie.
Good morning, Słejnek.
Good morning Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. What are you doing?
I food.
Co robisz?
No food.
No ja wiem, że w jedzenie, ale what's the name gonna be?
This name?
Yeah.
Pork.
Yeah, I know, but the, the dish. What's the name?
ស្ល ម្ជូរគ្រឿង ស្លម្ជូរគ្រឿង
Jak, jak, jak? Slamochukru. No proszę bardzo.
And it's
Bardzo proste do zapamiętania.
What?
it's pork and lemongrass.
Lemongrass, tak. No dobrze, dobrze. To poczekamy do kolejnego ujęcia, co tam będzie dalej. Ja widzę, że tu już ginger jest w środku też. Jak zawsze.
To się po naszemu nazywa imbir, żeby nie...
A no tak, imbir, no tak, imbir. Ale to jest ten młody taki, nie?
Ale to dodatek raczej standardowy do wszystkiego.
Standardowy, tak. Jak, wiesz, ten właśnie wata, mówię wata, <laughs> trawa cytrynowa i tak dalej.
Jak jest,
No dobrze, dobrze, poczekamy na następne ujęcie i zobaczymy, co dalej.
pies też patrzy z tym.
Słucham?
I pies już tak patrzy, widząc, że myśli, co tam w tym garnku siedzi.
No, pies myśli, że siedzi manacha, czyli jedzenie, no. Ale musi poczekać.
O, niech patrzy, ale jak przyjdzie bieda, to sam wyląduje.
No ale co mówisz w restauracji, tak? <laughs>
<laughs> Jeśli tak nasz stół nazywa. Ale to ładne, to szkoda. On tu przychodzi miły taki.
Tak, tak, sąsiadowy, zresztą tamten też. No dobrze, jeszcze raz strejnek, to długo nie trwało. Kilkadziesiąt sekund, powiedzmy. No i pokazujemy dalej. Proszę bardzo. Yy, te listki to są z, z drzewa limonkowego. Dają fajny aromat. Tutaj to już od razu też pokażę w takim razie. This is the kurkuma.
Yeah.
Turmeric po angielsku. Tak, i kolor będzie, i smak, i wszystko. I bardzo zdrowe jest na, chyba na wszystko tak naprawdę. Przynajmniej tak ludzie mówią. Ja lubię. Lubię. Muszę przyznać. W ogóle, jak się mówi ginger po polsku? Imbir.
Imbir.
No, że imbir też jest zdrowy na wszystko.
I na potencję.
Tak?
Słyszałem.
<laughs> To podwójną porcję poproszę. <laughs> No zobaczcie, już jest włożone wszystko do gara, garnka i ten. No i co, pewnie wodą zalane i, i powolutku, powolutku, mam nadzieję, będzie gotowane. Ja lubię, wiesz, powolutku. Już się nie mogę doczekać. Jak rozmawialiśmy chyba wczoraj o kuchni, żeby wreszcie zacząć z powrotem yy, żonglować łyżkami i, i ten.
Kuchni. Gotować. No trzeba tutaj coś.
Także
Myślimy, myślimy. No na razie nas.
no teraz są takie czasy, jakie są, czyli trzeba przeczekać i już.
Tak.
Ale docelowo będzie tak jak trzeba, czyli zapachy będą na całe kotlinę się roznosi. <laughs> No dobra, do kolejnego zobaczymy, co dalej się będzie wydarzało. So, Srejnek, what are you doing now?
And me prohok.
Prohop, but you make the like original, yeah?
Yeah. Yeah.
Zobaczcie, no ten stół tylko taki <laughs> jest trochę. No ale jak ktoś nie umie pływać, to mówi, że woda za rzadka. Wszystko da się zrobić. Czyli prochop jest zrobiony z pełnych rybek, sfermentowanych na żywca. Znaczy na żywca robiony oczywiście. Dobra.
អូអូប៉ាលួលលួ
What are you doing?
I make at the room for that.
For duck. For ducks.
Ja pomagam.
លួលួណាលួលលួប៉ាលួ
Gdzie te żarciki są?
Na szczęście kobieta lekka w pracy i ma ubezpieczenie, więc celem jest, żeby kaczkom za bardzo nie wiało i deszczem nie, yy, nie zalatywało.
Zalatywało.
Natomiast to i tak jest koniec pory deszczowej, więc możemy sobie potestować różne rozwiązania. Kwestia też jest tego, żeby było trochę cienia, żeby miało się gdzie schować.
Tak, nie.
Z drugiej strony nie chcemy tego też w całości zamykać, bo musi być przewiew.
No my cały czas testujemy siebie i rozwiązania.
Już ci, obci- już ci ten zasięgi obcina, bo pan teść yy, pali papierosa, a to <laughs> podobno też źle wpływa. Ale
ពីទៅតែមក
Ale ten pan z papierosem się urodził chyba już w ogóle.
Nawet myślę, że tak.
<laughs>
Tak samo jak tato. Też odpala jednego od drugiego.
Tak?
Dużo osób, tak? Tutaj. Jest program walki teraz, wymuszony przez ASEAN, ale myślę, że skuteczność szczególnie tutaj będzie dość mocno ograniczona.
No, jednak to jest spory kawałek tortu, nie?
Nauk. Znaczy to jest spory kawałek tortu, przy czym tutaj akurat podatek akcyzowy jest niski, więc przychód dla państwa wysoki, a w momencie, kiedy rozwijają służbę zdrowia, to wydatek znaczny, dlatego trzymaj, żeby nie było
Trzymam, trzymam.
បានបានមកលិច
Trzymam, trzymam. Trzymam, I'm okay, I'm okay, I'm holding. I'm holding, I'm holding, I'm holding.
តាខ
O, nie mogę za bardzo.
coś.
Here, here, here. Here.
Nie no, nie mogę cały czas jeszcze, wiesz.
Wiem. To jest równo.
ទៅទៅ
No. I teraz do dołu jakimiś gwoździami, prętami czy czymś. Albo chociaż do tych słupków na razie.
Do, no do słup. Znaczy na, najlepszy to dla nas byłby taki, nawet nie śledziak do namiotu, tylko taki ceownik stalowy.
No bo były śledzi i były te takie też
No tak, ale no tak, no ale tutaj jakiś ceownik byłby najlepszy.
druty do namiotów. Do tropika, ale tam tropiku.
To.
Here you can take this one.
Tu wbrew pozorom jest też taka ryzy- jest takie ryzyko, że ta konstrukcja odleci, bo przy tej powierzchni to, znaczy przy powierzchni, na którą oddziałuje wiatr, to siły są znaczne.
Nośnej. No dlatego mówię nośnej. No.
Dzisiaj będziesz miał przebitkę trochę jak Adam robi na pośladki <laughs> kobiety, bo
No, awansowałem. Be careful, eh?
wymóg chwili.
Oh, yeah.
Very good work.
Here, here, here.
Yeah, but... Wait, wait, wait. Okay.
This one you can cut. You can cut.
You want cut?
No, rather not.
No, it's not good. No, it's not good idea.
I think rather put the...
It's
Bo wiesz, tam jest wzmocnienie na końcach, na, na obrzeżach.
tak. Not, yeah, not cut, just uh, co-
Be careful straining now because I don't... Look, I think we're doing something like this.
Oh, oh.
Here.
yeah.
Wiesz o co chodzi, bo tam jest jednak wzmocnienie, nie?
Wzmocnię, że to się nie zaczęło pruć. To jest jakieś mi...
Tam jest podwójne szycie, powinno być ok, nie?
Powinno wytrzymać.
ដុតមួយបានទេដុតដល់មួយទូ
Again.
No dobrze. Jak tam, kameraman?
No nie jest to zbyt atrakcyjne i jeszcze z ciekawości zapomniałem mówić, ale prac...
No tak, ale, ale budżet jest ograniczony i,
Tak, to poczekaj, tak żeby nie było faktycznie już po chamsku.
i trzeba, wiesz, do pierwszej fortuny trzeba rzeźbić.
ចង់បាច់ដែរអស់
No.
Tak, jesteśmy przy następnym segmencie. Znaczy jesteśmy, ja to nagrywam, a my patrzymy.
Ja tylko otrzymam.
បានមួយថ្ងៃទេបាញ់ដាច់បាញ់ដប់ដាច់ដប់
Dobra.
Yeah. Okay, perfect one.
នេះដាច់កង់
No dobra.
And how it is going? Good work?
Good.
I think the same.
Mm-hmm.
No i co tam, Michale?
No i mniej więcej plan zakończony na dzisiaj rękoma Srejnek. Eee,
No my trochę pomogliśmy też, no ale aczkolwiek główną, główną rolę grała Strejnek dzisiaj, tak.
dobrym słowem, ale co, osłona jest zdecydowanie od wiatru. No i to kwestia zamknięcia tej literki C to jest kwestia zastanowienia. Zobaczymy, jak ona się będzie jeszcze czuła.
Bo moim zdaniem mocnego zastanowienia, tak.
Czy warto, czy, bo, bo to jest jak we wszystkich podręcznikach napisane. Mówią, że ma nie wiać, ale ma być przewiew, więc to
Bądź tu mądry teraz. O, zobaczcie. Wychodzą sobie na zewnątrz. No dobrze, także no, jeszcze chwilkę będziemy tam oczywiście to usprawniać coraz mocniej i mocniej i lepiej, żeby to nabierało kształtu.
Tak. No to, co nas potrzebuje teraz, no to to jest, że niestety ja muszę lecieć do Polski. Koniec roku, ja nawet wylatuję przed końcem, muszę nadgonić papiery. Z drugiej strony też przylecę z Polski, to może tam dokapitalizuję twój projekt kaczkowy.
<laughs> Nasz projekt.
No nasz projekt, nasz projekt, no ale w zasadzie to twoja koncepcja była i inwestycja się poczynione głównie twoje, natomiast tutaj ten. No i my równocześnie ze Strojnek myślimy o tym, żeby się tutaj dorobić domku letniskowego, chyba że komuś się w końcu skutecznie uda mnie wyrzucić z pracy. Wtedy, szczerze mówiąc, jak jest internet i patrzyłem, a sobie tak mm, kilka dostałem ofert ciekawych, to fajnie by się tu pracowało. Dorobić się stołu, dorobić się trochę tego.
Stoły są.
To do takich zastosowań biurowych ta antena i to, to się sprawdza, więc ten. Czy uda nam się na live w sobotnim, piątkowym albo sobotnim pokazać taką online, to zobaczymy, zobaczymy, co mi się uda z pracy wynieść. No i co, jesteśmy w kontakcie. Było bardzo miło Państwa zobaczyć.
Jesteś
Ja będę się niebawem zbierał do stolicy, ale zostawiam Ci lepszą połówkę.
ty do, do domu, tak? No dobrze, czyli co? Życzymy zdrowia, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli jutrzejszym.
Najlepszego, tak. I jutrzejszym. A Państwo macie przyszły tydzień wtorek wolny, więc proszę się optymistycznie nastawiać.
No dokładnie, zawsze optymistycznie. Jeszcze raz pozdrawiamy, pa!
I do zobaczenia.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.